No siemanko, siemanko. Priwiet, sojusznicy. No i dzisiaj chciałem kamerkę wam pokazać. E, I pozdrowić wolontariuszkę Kasię. Nie, kurna, Monikę? Klaudię. Kur... Pizdokleszcz jestem. Tydzień nie minął imienia, nie pamiętam. Dobra, czekajcie. E, pokażę wam kamerkę, którą kupiłem. Zobaczcie. Wygląda w ten sposób. Tu ma pasek, regulację paska na rzepie, wtyk U S B do ładowania. E, zobaczcie, teraz jak otworzę ekran, ona się automatycznie włącza, ta? Przybliżanie, oddalanie. Tu jest guzik. Kamerka poszła. O, w ten sposób. Stop. Tu jest guzik. Zdjęcia robi. Nie wiem, czy to będzie na GoPro słychać. Teraz co my tu mamy? Wyświetlacz. Y, tu mamy kartę pamięci i chyba H D M I albo U S B, nie wiem jeszcze. Klapka ta. Góra mikrofon, dół słuchawki. Fajnie, bo można sobie podsłuch od razu włączyć, co się nagrywa. Przy zamknięciu klapki ona nam się automatycznie wyłącza. Gwint do statywu, z tyłu bateria. To właściwie nie wiem, może ktoś będzie wiedział, co tam za gniazdo jest tutaj w tym miejscu. Pod tą klapką. <clears throat> Tu gdzieś jeszcze była klapka, ale... Aha, ona się do góry otwiera. O! Tu jeszcze jest jedna klapka, nie wiem, do czego ona służy, może też ktoś będzie wiedział. No i tak wygląda moja kamerka. O. To cześć, trzymajcie się, łapka w górę, zostawcie subskrypcję i dzwoneczek. O, a ja sobie w parku siedzę. Pa mordy.